Tak, słucham.
Halo?
Dzień dobry, z tej strony Maciek Wałkowicz. Chciałem się tutaj spytać o tą bryczkę. Czy to jest ta, która tutaj śmigała u nas w województwie na ślubach i tak dalej?
A w jakim województwie, proszę pana?
W województwie łódzkim, jak dobrze. Tak, w łódzkim mam już tutaj właśnie na papierach.
<laughs> To znaczy, a jeżeli można wiedzieć, skąd pan dzwoni? Z daleka?
Nie, właśnie z Łodzi. To znaczy z Łodzi centralnie, ale w województwie łódzkim. I chodzi o to, że mieliśmy doniesienie tutaj od jednego mieszkańca, że po prostu na waszych tutaj polnych drogach jest bardzo dużo odchodów. I chciałem się tylko spytać, czy to pana, czy nie pana, bo dostaję milion maili z różnymi linkami do różnych aukcji z waszego województwa i po prostu już nie nadążam troszeczkę z tym.
To znaczy, jakich odchodów? O jakie odchody pana chodzi?
To znaczy chodzi o odchody koni, no, głównie.
Nie, nie, no nie ma.
No czyli nie wiem właśnie, to wtedy chyba raczej nie pana.
No raczej nie, nie.
Dobrze, to ja dziękuję i przepraszam. Do widzenia.
Proszę bardzo.